Hello, moi drodzy, witajcie w Black Mesa! Wee! Ja bym się w sumie na waszym miejscu tak nie cieszył, bo jest to bardzo niebezpieczne miejsce, w którym dzieją się bardzo nieciekawe rzeczy, które mogą się bardzo nieciekawie i niemiło skończyć. Ja nazywam się Moskit, a to jest Przejdźmy Black Mesa, odcinek dziewiąty. Tak mi się wydaje. To jest dziewiąty odcinek. Skończyliśmy to na ostatnio na podtyczce, na podtyczce wymianie ognia z tymi panami, którzy bardzo niegościnnie nas przyjęli. No ale cóż, jakoś im to wybaczymy, o ile postanowią naprawić swoje błędy i coś, czy że tu zaraz będzie coś grubego. To jest taki, wiecie, taki szósty tajny zmysł moskita, komara. Coś mniej więcej na wzór pajęczego zmysłu u pewnego pajęczaka. No. A, trochę z daleko. Trochę z daleko, ale nie szkodzi. Chwila, chwila, bo mi się... Ej, zara. Zara. Ała. God damn it. Niech on to złapie. I okej. No i dobra, tragedii nie było. Trochę straciliśmy zdrówka, ale na szczęście nic strasznego się nie stało. Weźmy karabin. Aha, tam było boom. No przecież, dobra, tam są czujniki ruchu i przy okazji są też miny. Na razie w tamtym kierunku nie pójdziemy. Zobaczmy, co jest tutaj. No tak, linojadki. A tak coś poza tym możemy gdzieś się dostać na górę albo na dół. No wygląda, że możemy tutaj się dostać. Nie ma żadnych amunicji, amunicja, nic ten deseń. Okej. Dobra, spróbujmy tutaj. Co też będzie tutaj? Wow, headcraby. Dużo, dużo headcrabów. Oj, zdecydowanie za dużo nawet powiedziałbym headcrabów. No ale na szczęście nie będzie większego problemu z poradzeniem sobie z nimi. A, przeładowanie! A! Kurde! Ciężko w te skubańce małe strasznie trafić. I to wszystkie? Wszystkie? Wszystkie, uff. Uff, uff, uff. Coś tu mamy ciekawego. Tutaj nic. Tutaj też nic. Nic.
Nic, nic, nic. Czyli co, na darmo tutaj przyszliśmy? Musi być jakiś powód, dla którego tu przybyliśmy, czy też nie? Tam możemy się dostać, nie możemy. Tutaj nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. Hmm. Coś mi to podejrzanie wygląda. Hmm, hmm, hmm. Ciekawe, zobaczymy. Spróbujmy użyć tych tutaj palet. Europalet. Zobaczymy, czy na coś nam się przydadzą. To wiem, może się przydadzą. Tak samo te beczki. Na coś się mogą przydać. A bierzemy wszystko jak leci. Um, mały zator mamy. Kongestię transportową. Jeżeli ktoś wie, co znaczy kongestia, to gratulacje dla niego. Jeżeli ktoś nie wie, to niech się dowie, że to znaczy po prostu jest korek. Zator. I co? No i czemu to nie chce iść? Znaczy iść, no lecieć. No i co? No lecimy, lecimy. Ty te, wy też tutaj. Oj, come on, come on, come on. Come on, come on, come on. A, Ach, ten silnik fizyczny. Ciekawe rzeczy odwala nam tutaj. Nie powiem. Bardzo ciekawe. No dobra, na razie musimy poradzić sobie bez niego. Bez tamtej palety. Zobaczmy, czy to nam coś da teraz. Na przykład ja tu położę teraz to i pozwolę, aby wybuchło. I te miny, o właśnie, powinny stanowić teraz już dla nas żadnego zagrożenia. Czyli bardzo fajnie. Gdzie jest ta druga beczka? Tutaj. Mamy drugą beczkę. Ok, trzeba ominąć tutaj linojadki i rzucimy ją zaraz tam dalej. Do it? Kto to kuźwa był? Co to było? Ała. O kurde. I nie zapisałem pewno. No, a, no bo po co? Ojejku, ojejku, ojejku. A. Hm. Nie ma co, zdolny ze mnie gracz.
Nie ma co, zdolniacha ze mnie. To tamto sobie miejsce darujemy. Chociaż przydałoby nam się... A to rozwalimy to pistolecikiem te miny. I po minach. Teraz jakoś trzeba... A, tam są... Tam gdzieś są komandosi. Okej, spoko. A czemu ten chce się przewrócić? No. Może się nie przewróciło, ale przynajmniej zdjęliśmy. Tu nic nie ma. Aha, mamy też miny, które trzeba rozwalić. Wow, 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 wow. Dobra, przedostaliśmy się. Czy tu coś jest? Są naukowcy. Hmm. Ej, ej, nie strzelaj do mnie, nie do mnie, idioto. Co za półgłówek. Nie, to trzeba wczytać, to była porażka jakaś. I to mało powiedziane. Dobra, spadaj, wieżyczko. Poradzę sobie bez ciebie jakoś. Tak naprawdę. A to jest druga wieżyczka, o. A to jest ta rozwalona, to nią się nie musimy przejmować. I co będzie? Gdzie, gdzie do nich strzelali? Gdzie do nich strzelali? O kurde. Musimy znaleźć tych niecnych panów. A! Uff, przylecieliśmy. Uff, uff. Mało brakowało, oj mało. A, tam granat to mnie szuka. O, ładnie go trafiliśmy. On już nam krzywdy nie zrobi. Nawet zbyt wiele złego też nie wyrządził, więc jest dobrze. Yy, zdrówka zbytnio sobie nie podleczymy. Szkoda, trudno. Okej, no to idziemy tędy. Jeszcze raz idziemy dalej. Oby tam nic złego się nie działo. Oby, oby, oby. Tu zara. A, tu wyskoczymy tutaj. Nie, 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 nie. Tu my już byliśmy. Wiemy, że tam nie musimy podążać, więc tam nie chcemy. Wracamy się. I spróbujemy tam jakoś, kurczę, to koniec. Tylko tu był tak, tu było... Tu była mina, to nią pozbędziemy się granatem. A wiesz, ten... No to bosko. Mm, mega mądrze. Musimy z opóźnieniem rzucić ten granat. Z tego co widzę. A, powinien wystarczyć. No, no.
Oła! No, no trudno. Pff. No po prostu mega inteligentnie. No dobra. Żołnierze, gdzie jesteście? A, za plecami. Skąd? Jak? Jezus, z góry. Co za kamper pieprzony. No kampery pieprzone, no bez jaj. A, a. Co za kamperzy, lol. Nuby, grać nie umieją kompletnie. No, kur. Deczka. Gdzie my się pojawimy? Tutaj. Aha, no dobra. Zaraz, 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 zaraz. Najpierw to musimy zająć się tą miną. A teraz możemy zająć się tym panem, który tam będzie. O, dobra, trafiliśmy go i zbyt krzywdy nam nie zrobił. Czyli jest dobrze. Trochę życia teraz możemy sobie odnowić. I możemy wrócić do... A tu my... Aha, tu, tu, tutaj jesteśmy. Kurde, tamta wieżyczka by się w sumie teraz przydała. <laughs> Tak szczerze powiedziawszy. W sumie niepotrzebnie ją zlikwidowałem. Teraz musimy sobie poradzić całkowicie sami, więc zapiszmy grę, żeby tego nie powtarzać. I biegniemy, szybko biegniemy. Żeby jak najdalej tam przejść. O, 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 właśnie. Teraz możemy sobie radzić pojedynczo. Mam nadzieję z każdym gościem. Gdzie oni są? Wow! A mi gościu... Ej, ej, nie, nie teraz, nie... A, uff, ledwo. No i z góry jeszcze, no. Więcej was matka nie miała. Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze chce oberwać od pana specjalisty fizyka Freemana? Tam, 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 widzę go. Przynajmniej widziałem. Trafiłem. Trafiłem. Okej, test. Tam jeszcze chyba jeden był. I już po nim. No, cud, miód i malina. Coś tu jest? Nie ma. Wszyscy? Czy ktoś jeszcze chce ode mnie oberwać kilka gramów ołowiu? Za darmo to rozdaję, naprawdę. Bez opłat dodatkowych. O! Tam jakiś gość się skrywał. Niezbyt mu się to udało, szczerze powiedziawszy. Wow, wow, wow! Ty pieprzony linojadku! Żabojadku chciałem powiedzieć, ale to nie do końca by pasowało. E, kolejny. Do widzenia.
O kurde felas, no. Skubańce jedne. No, szkur. Ale okej, żyjemy, tyle dobrego, więc możemy w sumie z tej okazji zapisać grę. Staram się ogólnie rzecz biorąc jak najrzadziej zapisywać grę, żeby nie było zbyt wiele tutaj tak naprawdę powtarzania. E, ponieważ no, jednak chciałbym choć trochę przeżywać tę grę za jednym razem, można powiedzieć. Tu coś mam złe przeczucie do tego miejsca. Choć nic złego się w sumie nie stało i nic się nie dzieje złego, więc jak na razie nie jest źle. Wow! Mówiłem? Mówiłem, kuźwa? A, granat, skubańcy. Skubańcy jedni, no. A. Wow, no prawie. Wow, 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 wow. Tu by się jakaś snajperka przydała. No. Ale goście mają niezłego cela, to muszę przyznać. Dają, dają ogólnie radę pod tym względem. Pod tym względem dają naprawdę radę. Skubańcy nie są skończonymi idiotami. Jakby nie patrzeć. Potrafią sobie nieźle poradzić. Nie wiem, czy teraz zapisywać. Przydałoby się troszeczkę zdrówka i troszeczkę pancerzu, bo odrobinę dogorywamy. Co nie jest dobrą rzeczą oczywiście. Eee, wiecie co? Tak jak wcześniej byliśmy, to tam był... Można było się podleczyć i właśnie to chyba zrobię. Wrócę się kawałek, żebyśmy mogli użyć tutaj tego, o właśnie tej tutaj stacji leczącej. No, no dziewięćdziesiąt trzy zdrowia to już nie jest, nie ma tragedii. To już zawsze można coś kombinować i próbować. A, kurde, myślałem, że ta gra będzie trochę łatwiejsza. A jak widać, myliłem się. I to dość srogo. Nie jest to prosta gra. Jakoś Half-Life pierwszy... Pierwszego Half-Life'a wspominam raczej, raczej z mniejszymi wspomnieniami, powiedzmy sobie w ten sposób. Znaczy nie przypominam sobie, że miał większych problemów, a może tylko, że byłem młodszy, grałem na easy. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, naprawdę. Tu zaraz pewno znając życie wejdą mi ludzie. Dałbym sobie prawie, że głowę uciąć za to, ale jak widać dobrze, <laughs> ale jak widać dobrze, że nie dałem. Bo jak na razie nic złego się nie dzieje. O, mamy windę. Czyżby to był koniec tego poziomu? Chyba na to się zapowiada. O, no ładnie, ładnie. Chyba, nie wiem, nie ma wgrywania, więc jeszcze jestem w stanie w stu procentach tego stwierdzić i właśnie jest ekran wczytywania. No i po loadingu.
Dobry podkład muzyczny. Daje radę, robi dobrze. Tworzy dobry klimat. No to zapowiada się grubo. Wow, tam... Wow, granat! God damn it. Ale okej, uciekliśmy, jest tam ktoś jeszcze? Nie. Było tylko dwóch i dwóch zdjęliśmy, więc jest luz. Ej, ale ten podkład muzyczny naprawdę daje radę. Naprawdę. Czyżbyśmy wychodzili na powierzchnię? Wow, wow, wow. Tam widziałem, że tam wyszli ziomy. Ziomy wyszły. Dobra, jeden z, z, poszedł sobie spać. Idzie, idą, idzie tam teraz drugi. Nawet podążając życie trzeci. Zaraz, jest tam jeszcze ktoś? Jest, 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 jest. A, prawie go zdjęliśmy. Dużo nie zabrakło strzałów. On już ledwo tam dogorywa. Podejdźmy z prawej strony. On tu przeszedł. Wow, dwóch ich tam jest. Ej, ej. Dwóch na jednego to banda łysego. Nie słyszeliście nigdy takiego powiedzenia? No, ty nieśmiertelny jesteś, gościu. No bez jaj. Jeszcze tam na górze ktoś był. A, a, a. Aj, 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 osiem życia. O kurde, felas. Not good. Not kuźwa good. No gościu, nieśmiertelny też, drugi. Uff. No dużo nie brakowało, byśmy padli. Jest to jakaś apteczka albo jakieś... Albo jakieś, kurcze, nie wiem, no cokolwiek. Leciutko opadło nam zdrówko. I bo jeśli... O właśnie. Apteczka. I to by było niestety na tyle. A szkoda. A wielka, wielka szkoda. Oj, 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 oj. Okej, dobra. W tym miejscu zakończymy dziewiąty odcinek, który zakończył się z dużą pompą. Sprawdźmy, czy tam coś jest. O, ktoś do nas strzela jeszcze, więc... Wow, tam ich więcej jest. Kur... Ile ich tam jest? Kurczę, felas. Ja pierdykam. Jaki hardcore. Dobra, zaraz zakończymy ten odcinek, tylko musimy tamtych się pozbyć. Wow, tam w ogóle leciał.
Wow! Wow! Wow, ho, ho, ho. Wow, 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 wow. Zdecydowanie. Ej no. Rozwali mi tutaj wejście. No bez jaj. O. Porażka na całego. No ale to z tym bombardowaniem to ktoś ewidentnie przegiął pałę i to naprawdę nieźle. Jeszcze raz. Znowu bombardowanie. Już. Trzeba uważać na tych... No nie no, zaraz giniemy, nie ma bata. Psst. No piękne zakończenie tego odcinka, naprawdę, cudowne. Po prostu przecudowne. No dobra, pff, to na tym zakończymy. <laughs> W następnym odcinku spróbujemy przejść ten fragment, co może nie być takie proste. <laughs> Dzięki wszystkim za uwagę i trzymajcie się do następnego zagrania w Black Mesa. Pa, pa!